Przez wieki Korea musiała walczyć o swoją niezależność, często będąc pod wpływem lub okupacją mocarstw, takich jak Japonia czy Chiny. Po odzyskaniu niepodległości i podziale Korei na dwie części, Taegukgi stała się symbolem jedności i odrębności kulturowej Koreańczyków z południa. Dla wielu Koreańczyków flaga przypomina o ich historii, przetrwaniu i tożsamości narodowej. Po podziale Korei na północ i południe, flaga Taegukgi stała się oficjalnym symbolem Korei Południowej. Po wojnie koreańskiej nabrała jeszcze większego znaczenia, symbolizując jedność i tożsamość narodową Koreańczyków, a także dążenie do harmonii i pokoju. Flaga Korei Południowej, znana jako Taegukgi, to narodowy symbol, który odzwierciedla tradycje, filozofię i wartości kultury koreańskiej. Przyjęta oficjalnie piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, flaga wyraża harmonię, jedność i dążenie do pokoju.